Dzień dobry. Dzisiaj porozmawiamy na temat insulinooporności, dolegliwości, która dotyczy coraz większej ilości osób w Polsce, szczególnie kobiet. Insulinooporność jest tym schorzeniem, które bardzo mocno przekłada się na stan skóry, na wygląd skóry i bardzo często powoduje bądź nasila zmiany trądzikowe, dlatego uznałam za bardzo wartościowe do omówienia. Do dzisiejszej rozmowy zaprosiłam dietetyk kliniczną Klaudię Maskierę. Dzień dobry, Klaudiu.
Dzień dobry, Moniko.
Powiedz mi z Twojej perspektywy, jakie objawy u pacjentów mogą wskazywać na to, że z gospodarką insulinową już dzieje się coś niepokojącego?
Na pewno na początek powinno rzucić nam się w oczy zmęczenie, osłabienie i tak zwana taka senność poposiłkowa. Często zauważamy to po spożyciu na przykład jakiegoś sporego posiłku, zazwyczaj po obiedzie. Pacjent spożywa tutaj taki posiłek i w sumie w przeciągu pół godziny zaczynamy się robić senni i najchętniej poszlibyśmy na drzemkę. To często na to skarżą się pacjenci, że po prostu nie mają siły i chęci tak na dobrą sprawę do życia. Z takich objawów też charakterystycznych często nam się pojawia wzmożone pragnienie, takie nieuzasadnione wręcz pragnienie i przez to też jest częste oddawanie moczu, bo częste oddawanie moczu również jest związane z nieprawidłowymi poziomami cukru w organizmie. Do takich na pewno też ważnych objawów też możemy zaliczyć nadwagę lub otyłość, bo przy insulinooporności rzeczywiście występuje takie charakterystyczne gromadzenie się tej tkanki tłuszczowej w większej ilości. No i z takich gdzieś tam bardziej zagrażających objawów może też pojawiać się drętwienie rąk i nóg oraz zaburzenia widzenia, ponieważ nieprawidłowy poziom cukru w organizmie będzie wpływał na elastyczność soczewki oka. Także to są takie najbardziej główne objawy. No i jeszcze też może pojawić się taka zaciemniona, ciemna skóra w okolicach szyi i karku. To też często możemy rzeczywiście zauważyć i jest charakterystyczne dla insulinooporności.
Mhm. Słyszy się też o tym poposiłkowym apetycie na słodycze i w ogóle wzmożonej apetycie na słodycze.
Tak.
Czy Ty potwierdzasz, że to może być związane z zaburzeniem gospodarki cukrowej?
Dokładnie. Dokładnie. Pacjenci, którzy w ogóle mają tą insulinooporność, a jeszcze nie wiedzą, w sumie nie mają jej zdiagnozowanej, często pierwsze, co mówią na wizycie, że są uzależnieni od słodyczy, że po prostu mogliby jeść ich nieograniczone ilości i rzeczywiście jest to jeden z takich charakterystycznych tutaj głównych objawów.
Mhm. Nie wiem, czy to mit, czy prawda, powiedz z Twojej perspektywy dietetyka. Odkładanie się tkanki tłuszczowej na brzuchu. Czy rzeczywiście w insulinooporności osoby będą miały tendencję do takiej otyłości brzusznej? Czy to się sprawdza?
Tak, poniekąd się to sprawdza, aczkolwiek nie możemy też wszystkiego zrzucać na tą insulinooporność, bo czasem nawet jak szczupłe osoby mają insulinooporność, możemy zauważyć u nich taki charakterystyczny, powiększony ten obwód rzeczywiście brzucha i osób otyłych również. Będziemy przy insulinooporności gromadzić tej tkanki tłuszczowej więcej, ale to nie jest wcale powiedziane, że ona będzie tylko w brzuchu i że ta otyłość wynika tylko z tej insulinooporności, bo czynników wpływających na otyłość będzie o wiele więcej i nie będzie ona tylko zależna od insulinooporności.
Mhm. Jeśli już widzimy u siebie te objawy, o których powiedziałaś, część bądź większą ilość, jakie badania powinniśmy wykonać, żeby móc zdiagnozować insulinooporność?
Przede wszystkim powinniśmy wykonać Insulinę i glukozę na czczo. To są dwa podstawowe wyniki, bo na podstawie tych dwóch wyników możemy sprawdzić współczynnik HOMA-IR. Współczynnik HOMA-IR jest to współczynnik, który mówi nam o tym, czy pacjent ma tą insulinooporność, czy jej nie ma oraz jaki jest jej stopień zaawansowania przede wszystkim. Co jest też bardzo ważne, że taki współczynnik każdy z nas może sobie sam wyliczyć. Są gotowe kalkulatory w internecie, gdzie po prostu wpisujemy swoją insulinę i glukozę na czczo i otrzymujemy już wynik i wiemy, czy jest prawidłowy, czy nieprawidłowy. I to jakby już nam w sumie wystarczy teoretycznie, ale możemy oczywiście pójść gdzieś tam w głębszą diagnostykę. Na przykład można wykonać krzywą cukrową i insulinową, no i wtedy po spożyciu odpowiedniej ilości glukozy mamy badane te poziomy po godzinie i po dwóch i wtedy widzimy ten wynik dokładniejszy. Można, ale nie trzeba, bardziej to już po konsultacji z lekarzem. A co mogę też powiedzieć, że w sumie przy insulinooporności ta czerwona lampka powinna też nam zapalić się już przy profilu lipidowym w sumie, bo podwyższony poziom trójglicerydów i dobrego cholesterolu HDL już może świadczyć i zwiastować, że pacjent może mieć problemy z gospodarką cukrową. Także to też powinniśmy na to zwrócić uwagę.
Wiele osób jest przerażonych, że chcąc zdiagnozować insulinooporność, muszą wykonać tą krzywą cukrową, a to przyjemnym badaniem nie jest. Czyli jakby potwierdza, że nie jest to konieczne do zdiagnozowania.
Nie, nie, nie jest konieczna. Wystarczy sama insulina i glukoza na czczo i możemy już wszystko stwierdzić.
Jeżeli już w wynikach widzimy coś niepokojącego, jaki czynnik, jaki wynik HOMA-IR uważasz za niepokojący i taki, że już musimy coś zacząć robić w tym temacie?
Tak na dobrą sprawę powyżej 2 już powinien zacząć nas gdzieś tam niepokoić. Im więcej, no tym już mamy do czynienia po prostu z insulinoopornością, no i jej zaawansowaność tak na dobrą sprawę nam tutaj wychodzi.
W których przypadkach bezwzględnie należy odesłać klienta do lekarza, do diabetologa, a gdzie wystarczy sama dieta?
Znaczy ja uważam przede wszystkim, że tak, każdy pacjent powinien odbyć jedną i drugą konsultację, nie? I tutaj wyróżniamy też dwa rodzaje pacjentów. Wyróżniamy pacjentów, którym zależy na zmianie swojego stylu życia, zależy, żeby poprawić te wyniki w sposób taki naturalny. No i są pacjenci, którzy po prostu nie chcą zmieniać swoich nawyków żywieniowych, no to tutaj wtedy tylko ścieżka lekarz i leki. Jednak zdecydowana większość jak najbardziej udaje się do dietetyka i to tam w sumie nawet lekarze głównie odsyłają tutaj tych pacjentów tak na dobrą sprawę, no bo przede wszystkim na leczenie insulinooporności stosujemy dietę z niskim indeksem i ładunkiem glikemicznym. Dietę ograniczającą węglowodany proste i to na tym musimy się tutaj głównie skupić, na wprowadzeniu aktywności fizycznej, no i na zmianie swojego stylu życia. U takich osób dieta poradzi sobie w 100% z tą insulinoopornością i już po kilku miesiącach widzimy piękne wyniki, wręcz jakby tej insulinooporności już tak na dobrą sprawę nie było. Ale no są też przypadki takie bardziej zaawansowane, kiedy już naprawdę mamy bardzo zaawansowaną tą już insulinooporność, tak zwany ten stan przedcukrzycowy, że do tej cukrzycy już jest tam bardzo blisko. No i na przykład pacjent nie chce zmieniać tych nawyków, no to wtedy tylko leki przeciwcukrzycowe i konsultację tutaj z lekarzem. Choć też dodam, że nie zawsze te leki przynoszą oczekiwane skutki, bo jest wielu pacjentów, którzy stosują leki, ale mimo wszystko nadal jedzą to, na co mają ochotę, nie pilnują tej diety. No a wiadomo, że te leki też magicznie nie pomogą i nie sprawią, że te wyniki będą idealne. Akurat problemy z gospodarką cukrową to są takie problemy, że dieta tutaj jest nieodłącznym elementem leczenia.
Czyli dieta przede wszystkim, a leczenie farmakologiczne powinno być tak naprawdę wdrożone tylko w przypadkach zaawansowanych i wtedy też skupiamy się na diecie.
Dokładnie, tylko w ostateczności.
Zanim klient, zanim pacjent trafi do dietetyka, zanim trafi do diabetologa, jakie będą zalecenia dla niego do wprowadzenia na samym początku? Co by jeszcze może zrobić, zanim zasięgnie porady dietetyka bądź diabetologa?
Myślę, że na samym początku na pewno warto, żeby zaczął pozbywać się tego nawyku spożywania dużej ilości słodyczy. Musi troszeczkę nad tym zawalczyć, bo to jest, jak pacjenci sami mówią, silniejsze od nas momentami. Także na pewno eliminacja słodyczy, jakichś słodkich przekąsek, słonych przekąsek, słodkich napoi, cukru, jakichś wszelkich słodzików, no bo to wszystko wiadomo, jak już trafi taki pacjent do dietetyka, będzie stopniowo oczywiście eliminowane. I myślę, że to na sam początek już u wielu pacjentów pomaga naprawdę wiele, szczególnie przy takiej niezaawansowanej insulinooporności.
Sposobem, który sprawdza się u moich klientów, jest też zwiększenie ilości białka w posiłkach, zmniejszenie ilości węglowodanów prostych i wtedy ten apetyt na słodycze jest zdecydowanie mniejszy.
Jak najbardziej. Dokładnie, dokładnie. To też bardzo często się sprawdza. No, generalnie zalecamy tutaj mimo wszystko diety niskowęglowodanowe w insulinooporności.
Jakie najczęściej mity na temat insulinooporności słyszysz od swoich pacjentów? Bo ja bardzo często spotykam się z tym, że mówią, że nie będą nigdy mogli uprawiać aktywności fizycznej albo że przy insulinooporności biegać im nie wolno. Co ty o tym myślisz i jakie ty mity słyszysz na co dzień?
Okej. <laughs> Jasne. To może ja zacznę od takiego mojego ulubionego, no bo rzeczywiście takim moim ulubionym jest i to słyszę praktycznie bardzo często, że nigdy nie zjem już bananów, białego chleba, czy tam jakichś pierogów, czyli wiadomo, tych wszystkich produktów i potraw z wysokim ładunkiem glikemicznym. No i rzeczywiście prawdą jest to, że tych produktów nie możemy jeść codziennie i bez ograniczeń, aczkolwiek można zjeść te produkty raz kiedyś, okazjonalnie, ale też musimy wiedzieć, jak je ze sobą łączyć, bo to, że wszystkie węglowodany mają swój ładunek glikemiczny, to raz, ale my musimy zwracać uwagę na ładunek glikemiczny całej potrawy, czyli z czym my ten produkt połączymy. No i na przykładzie na przykład tego banana. Jak do tego banana dodamy sobie jogurt naturalny i na przykład garść orzechów, automatycznie ładunek glikemiczny tego dania będzie niższy. Także to nie jest tak, że to już jest ostateczność i my nigdy tych lubianych przez nas produktów już nie zjemy. Tak, to co też wspomniałaś właśnie o aktywności fizycznej, to też bardzo często słyszę, że ja już nigdy nie będę mogła uprawiać aktywności fizycznej, że ona wręcz jest zagrażająca dla życia, nawet zdarza się, że często słyszę. Jest to nieprawdą, no bo regularna aktywność fizyczna Poprawia insulinowrażliwość w organizmie. No i też bardzo często słyszę, że insulinooporność dotyka tylko osób z otyłością i nadwagą, co też nie jest prawdą, bo bardzo szczupłe osoby też mogą mieć jak najbardziej insulinooporność. Nie jest to zależne stricte od masy ciała.
A co z tym mitem, że insulinooporności nie da się już wyleczyć i że zostajemy z nią na zawsze?
No. To jest kolejna też nieprawda oczywiście. Insulinooporność to w ogóle nawet nie jest choroba, tak nazwijmy. To jest taki stan, możemy nazwać tak na dobrą sprawę. I rzeczywiście z insulinoopornością jest tak, że w sumie ją możemy wyleczyć bardzo szybko, bo u niektórych wystarczy czasem już miesiąc diety, 2, 3, a po 3 miesiącach idąc na wyniki, zazwyczaj większość pacjentów ma już insulinę i glukozę oczywiście w normie. Jedyne co rzeczywiście, że taki pacjent musi pilnować się poniekąd już do końca życia, ponieważ jakby znowu się zaniedbał i wrócił do starych nawyków żywieniowych, no to te wyniki mają prawo znowu się pogorszyć. Ale jeżeli będziemy trzymać się w miarę możliwości jakichś racjonalnych zasad, które zostały wcześniej przyjęte, no to oczywiście jest ona jak najbardziej uleczalna i nie jest tak, że będzie z nami na zawsze po prostu.
A to, co też przeraża wiele osób, które mają przejść na dietę w związku z zdiagnozowaną insulinoopornością, to częste posiłki. Mówiło się kiedyś o tym, że przy insulinooporności, przy cukrzycy te posiłki jest 5 posiłków co 3 godziny, nie dłuższe przerwy między posiłkami. Co ty o tym myślisz?
Znaczy myślę, że nie jest to jedyna metoda, nie? Powiem tak, przede wszystkim dietę, rodzaj diety powinniśmy dobierać pod pacjenta, pod siebie, pod to, jaki ma styl życia, jak pracuje, ile ma czasu. Musimy te wszystkie kluczowe elementy brać pod uwagę. To nie jest tak, że czasem nawet słyszałam, że 6 i 7 wręcz zaleca się tych posiłków. Nie jest to do końca prawdą, bo możemy tą dietę odpowiednio zbilansować, mając tych posiłków 4 i mogą to być nawet 3 posiłki i też taki pacjent sobie poradzi. Także nie jest jakby jedyna opcja i tylko to nam zostaje w ostateczności, te 5-6 posiłków dziennie.
I też nie jest to dietą eliminacyjną, bo tak naprawdę jest to po prostu zdrowa dieta.
Oczywiście. Tak, dokładnie. To jest zmiana stylu życia przede wszystkim.
To, co powiedziałyśmy, dieta, dieta i dieta, przede wszystkim zdrowa dieta. Co myślisz o suplementacji wspomagającej u pacjentów z insulinoopornością? Co Ty najczęściej zalecasz?
Okej, myślę, że oczywiście jak najbardziej wspomagać się w kilku kwestiach suplementacją, aczkolwiek też przede wszystkim wyniki badań. Nie? Nigdy nie robimy tego na ślepo. Najpierw sprawdzamy, jaki jest aktualny stan zdrowia, następnie zabieramy się po konsultacji tutaj ze specjalistą za suplementację. Na pewno w standardzie jakby zalecam tutaj witaminę D obowiązkowo i rzeczywiście u osób z insulinoopornością my obserwujemy niższy spadek tej witaminy D, także tym bardziej zalecamy przez cały rok suplementację tej witaminy D. Na pewno, co jest bardzo ważne, to probiotyki. Musimy zadbać tutaj o probiotyki, o tą naszą mikrobiotę jelitową, także przede wszystkim na nią tutaj też zwracamy uwagę.
Jest taka roślina berberyna. Też tak troszeczkę naturalnie możemy się wspomóc, a świetnie pomaga uregulować nam tą gospodarkę cukrową, pomaga w regulacji cukrów. No i jeżeli występują jakiekolwiek niedobory w organizmie, no to warto się nimi wspomóc, a i też chrom. Chrom to taki minerał, który też pomaga uwrażliwić tą insulinowrażliwość w organizmie, pozwala komórkom lepiej tutaj przetwarzać tą insulinę. Także też warto pomyśleć o tym minerale, ale mówię, nie wszystko dla wszystkich, wszystko po konsultacji, bo każdy przypadek będzie inny i będzie wymagał innego podejścia.
Myślę, że nasza rozmowa wyjaśniła wiele kwestii i rozjaśniła zarówno osobom, które z klientami z insulinoopornością pracują, jak i osobom, które u siebie to podejrzewają bądź już mają zdiagnozowaną insulinooporność. Bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę i do zobaczenia, mam nadzieję, przy następnym spotkaniu.
Również dziękuję. Do zobaczenia.
Chcesz wiedzieć więcej? Zasubskrybuj nasz kanał.